I remember when I first saw you, you were smiling, and I was too. You look beautiful, just like you always do.
Wiktoria urodziła się jako y, zdrowa dziewczynka, jedna z y, bliźniaczek, naszych wymarzonych córeczek. Niestety bardzo szybko okazało się, że Wiktorka mierzy się z wieloma schorzeniami. Pierwsze, y, pierwszą diagnozą była wada wzroku. Oczopląs, astygmatyzm, nadwzroczność. Po kilku miesiącach y, dowiedzieliśmy się, że Wiktoria choruje na y, padaczkę. To był dla nas duży cios, y, bo naprawdę nie spodziewaliśmy się takiej diagnozy. Y, tym bardziej, że y, u Wiktorii y, te napady padaczki były praktycznie y, niezauważalne. W ten sposób e, zdecydowaliśmy się na badania genetyczne, w wyniku których e, usłyszeliśmy najgorszą dla nas możliwą diagnozę, czyli zespół Retta. Zespół Retta jest to e, choroba genetyczna, która kawałek po kawałku y, zabiera zdrową dziewczynkę do innego świata, zamykając ją w własnym ciele. Kawałek po kawałku zabiera wszystkie umiejętności. Dziewczynki dotknięte tym schorzeniem w pewnym momencie przestają potrafić komunikować się, chodzić i mówić, nawet jeść samodzielnie. O dziewczynkach w zespole Retta mówi się, że są milczącymi aniołami. No to właśnie wynika z tego, że te dziewczynki nie porozumiewają się w żaden sposób. Nie mówią. Tak naprawdę rodzic, opiekun może tylko domyśleć się, czego dziecko mogłoby potrzebować, bo nie jest w stanie wyrazić żadnych swoich emocji, żadnych swoich potrzeb. Wiktorka ma w, ty, w tej chwili dwa latka i trzy miesiące. Jak na zespół Retta jest w bardzo dobrej kondycji.
Wiktorka potrafi najeść się sama, robi pierwsze kroczki w ortezach. Przede wszystkim uśmiecha się do nas i uczy się komunikacji alternatywnej. Niestety my nie wiemy, kiedy ten uśmiech zobaczymy ostatni raz. Nie wiemy, kiedy będzie kolejny rzut choroby, kiedy Wiktorka przestanie panować nad rączkami. Nasza córeczka tak naprawdę zamieni się w żywą lalkę. Kiedy wejdzie do świata zamkniętego na klucz, za drzwiami którego już jej nie znajdziemy. Wejdzie do świata, do którego my nie będziemy mogli do, wejść, dołączyć do niej. Będzie obecna ciałem, ale nie będzie jej z nami emocjami, nie będzie mogła poznawać kolorów, smaków, nie będzie mogła bawić się z rówieśnikami, nawet nie będzie bawiła się ze swoją siostrą bliźniaczką, bo choroba jej na to nie pozwoli. Nie będzie doświadczać praktycznie niczego. Bardzo się tego boimy. Za każdym razem od czasu usłyszenia diagnozy zastanawiam się, który z tych uśmiechów będzie ostatni. Który z tych głośnych śmiechów, czasami też krzyków będzie ostatni.
Jedyną szansą dla Wiktorii jest syrop znajdujący się na terenie U S A. Niestety nie jest on dostępny w Europie. Nie ma także specjalnego importu. Są firmy, co prawda, w U S A zajmujące się przewozem e, takich lekarstw, aczkolwiek e, też biorą spore sumy za to. Pobierają spore prowizje i na pewno tańszym rozwiązaniem jest, e, jakby to powiedzieć, samotna wyprawa po ten lek. Wiąże się z tym, że trzeba latać do U S A co cztery tygodnie, gdyż e, jedna buteleczka tego syropu starczy na siedem dni, na osiem dni, dawkowana jest według wagi dziecka. Koszt tego syropu to jest około jedenastu tysięcy dolarów. Rocznie daje to niecałe dwa miliony przecinek trzysta tysięcy złotych. Nie można przerwać, nie można zaprzestać podawania tego syropu, gdyż może to spowodować e, natychmiastowy regres. A co za tym idzie, Wiktoria może stracić naprawdę wszystko, co dotychczas wypracowała. I w tym momencie terapia genowa może czasami nie przynieść już oczekiwanych rezultatów. Terapia genowa, która nie jest jeszcze na ten moment dostępna, jest w zaawansowanym, zaawansowanej fazie testu. Szacowana jest na kwotę około trzech miliona dolarów. Kwota jest po prostu potężna. Nie na naszą kieszeń, choćbyśmy bardzo chcieli.
Wiktorii to zapewnić sami. Lot do U S A co cztery tygodnie i zebranie odpowiednich środków to jest nasz cel, by córce zapewnić, zapewnić stabilność, w miarę możliwość, stabilność rozwoju i dać jej szansę przeczekać do terapii genowej.
Wiktoria jest bardzo dzielną dziewczynką. Jest y, dzieckiem niezwykle pogodnym. To, że, y, że czasem buntuje się, to nie dziwi nas w ogóle. Na tyle, na ile może, pokonuje zespół Retta, walczy i nie poddaje się. Dlatego teraz my, jako rodzice, nie możemy się poddać. Jeżeli uda nam się z pomocą ludzi uzbierać tą kwotę i Wiktoria będzie mogła dostawać ten lek, będziemy starać się i robić wszystko, żeby Wiktoria mogła otrzymać terapię genową. Dziękujemy Państwu z całego serca za każdy gest i promień nadziei, który płynie w naszą stronę. Dzięki Państwu wierzymy, że niemożliwe stanie się możliwe, że Wiktorka rozkwitnie jak kwiatek i będzie mogła cieszyć się szczęśliwym dzieciństwem. Razem możemy dokonać cudu. Bardzo Państwa prosimy o przekazanie półtora procent podatku na zbiórkę Wiktorii. To Państwa nic nie kosztuje, a Wiktorii bardzo pomoże.